Siemanko. Witam w drugim odcinku. Dziś zamontujemy sobie do Hondy Hornet P C czterdzieści jeden takie oto owiewki. Tu jest zestawik montażowy. Tu jest owiewka. Ma ona siedzieć na motocyklu w ten sposób. Chyba w ten, o. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także bierzemy się do roboty. Więc sposób montażu wygląda na prosty. Tu proszę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kroków. Fitting bracket on the right hand side. Dobra, jedziemy z koksem. Będziemy to montować. Musimy sobie tą śrubkę odkręcić, żeby zamontować tutaj tą blaszkę. Element konstrukcji montażowej z tej owiewki. Oczywiście zgubiłem gdzieś przeduszkę do tego kluczyka, więc będę się z tym troszkę pierdzielił. No masakra! Jaka ta śruba jest długa. A uparta jak ruda w Oplu. O. Tada. Co my tu mamy za podkładki? Taka, taka, nie. Czyli tą blaszkę bezpośrednio po prostu przykręcamy. Nie wymaga żadnej podkładki. Chyba że nie. Jest git. Aha, tylko że teraz jest bania, bo zobaczcie na tą blaszkę. To jest krótsze od tego i ja muszę teraz wykminić, z której strony ma to przyjść, więc idę zaznajomić się z instrukcją obsługi. Już jestem, już wszystko wiem. Ta dłuższa strona idzie na zewnątrz, czyli od strony owiewki. Kręciu, kręciu. Wiecie, niektórzy używają na takie gwinty wazeliny czy coś, ale jak ja widzę, że gwint jest suchy, nieskorodowany, czysty, to oczyszczam tylko śrubkę i wkręcam ją z powrotem bez żadnych specyfików. O Boże, gdybym miał tą przedłużkę, robota szłaby dużo zdecydowanie szybciej.
Czy co mnie martwi? Ta plastikowa. Jakoś to tu będę musiał rozkminić, ale nie, ona będzie wisieć w powietrzu, ta blaszka. Nie będzie się opierać o ten element tutaj osłony. Na razie tak zostawię, potem i tak pewnie będę musiał to wyregulować, żeby pasowało w otwory montażowe z tej owiewki. Kolejnym krokiem jest przykręcenie drugiej blaszki w tym miejscu. Musimy wyjąć tą zaślepkę. A jak dobrze, że nie obciąłem paznokci. Co my tam mamy? Nic nie widzę. Żeby przykręcić drugą blaszkę, trzeba użyć takiego oto kołeczka rozporowego, gumowego, który montujemy do tej dziurki. Zaraz tu ładnie przestawimy statywik. W ogóle cały materiał powstaje, jest kręcony przy użyciu Samsunga Galaxy S dziesięć plus. W statywie za piętnaście złotych, ale drogo. Tak, nie, to nie będzie tak. Albo i tak, tak, to będzie tak, bo to się będzie nam rozpierać w środku. Czy co, ciasno cholernie wchodzi, muszę posmarować to odrobinę wazelinką techniczną. Po co się męczyć? Dobra, nasmarowany kołeczek montażowy jest już na swoim miejscu. Postanowiłem użyć rękawiczek. Jeżeli nie wiecie, dlaczego nie chcę mieć rąk brudnych z wazeliny, poszukajcie sobie na Google'ach kawału o tygrysku i Kubusiu Puchatku. Wysmaruj rączki wazeliną. Mam deradam dam imbusik. Co my tu teraz dokręcimy? Na razie nie za mocno. Musimy później zobaczyć jak... Dobra, teraz mamy elementy konstrukcyjne, do których będzie przymocowana nasza owiewka. Więc pora przymocować owiewkę. Ale zanim to zrobię, muszę do niej włożyć siateczki. Już wam mówię, o co chodzi. To nasza owiewka ma tu dziurę. I tu producent przy-, przygotował nam takie siatki. Już wam pokażę je.
O proszę. Te siatki w jakiś sposób muszą być przyrzeźbione tutaj. Zaraz się tym zajmiemy. Dobra, już wszystko wiem. Zamontowałem takie blaszki tutaj na te uchwyciki z gwintami, do których będziemy wkręcać śrubki. Wiecie co, siateczek jednak nie instaluję, bo z tymi siateczkami wygląda to jak wloty w Oplu Tigrze urzeźbione z siatki z obi. Będzie tu trochę rzeźby do ginania, z tego już co widzę. Jest to wszystko elastyczne. Dobra, kręcimy. Według mnie jest git. Została tylko kosmetyka, muszę tam te blaszki większe poluzować, dogiąć. Tak wygląda Hornet z owiewkami. Okej, no. Owiewki zamontowane. Wygląda to tak. Wszystko zależy od gustu. No. Zobaczymy, jak to się sprawuje podczas jazdy. Bo podobno lepiej chroni kolana, dlatego zaraz dziesięć stopni, ładna pogoda. Jadę się przejechać. Trzeba troszkę te oponki dotrzeć. Także widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję już z trasy. Dzisiaj niestety nie nagram odcinku z trasy, bo nie wziąłem sobie GoPro. Jest to mój dom rodzinny, ale nie mieszkam tu. Zostawiłem GoPro w swoim mieszkaniu. I co jest, Mila? Podoba Ci się? Jak tam owiewki? Tak myślałem. Jesteś nieśmiała, nie lubisz kamer, nie? Dobra, to idziemy pojeździć. Siemano, to znowu ja. Znalazłem jakieś chińskie GoPro z Manty, kamerkę cztery K tam niby. Idziemy się przejechać. Niestety nie mam mocowania do kasku. Kupiłem sobie nowy kachol H J T R P siedemdziesiąt, polecam, zarąbisty. Dobra, palimy sprzęta, jedziemy.